Po raz kolejny jesteśmy na targach Taropak. Są to targi, które bardzo nas interesują, ponieważ to tutaj pojawiają się producenci z branży FMCG, z branży, która bardzo dynamicznie się rozwija i do której też kierujemy swoją ofertę, do której dostosowujemy swoje rozwiązania, które można zobaczyć na naszym stoisku. Pokazujemy tam aplikatory, które służą do automatycznego znakowania, pokazujemy roboty, które pomagają odebrać etykietę z drukarki czy z kilku drukarek jednocześnie i oznakować. Prezentujemy terminale wykorzystywane w logistyce magazynowej do przyjęć, wydań, inwentaryzacji. Mamy również szeroką ofertę w zakresie materiałów eksploatacyjnych, czyli etykiet, których jesteśmy producentem.
Kompleksowość oferty jest bardzo istotna dla naszych klientów, dlatego na naszym stoisku podczas tegorocznej edycji targów Taropak 2014 oferujemy również nasze materiały eksploatacyjne. Każdy nasz odbiorca może przysłać nam swój projekt graficzny, który jesteśmy w stanie przygotować w odpowiednich formatach i wysłać do akceptacji. Dzięki własnemu studiu graficznemu możemy przygotować cały proces produkcyjny od początku do finalnego wyrobu w postaci etykiety. Nasze etykiety to materiały papierowe, jak również materiały foliowe. Możemy wykonać nadruk w 6 kolorach, jak również możemy zaproponować Państwu pełne uszlachetnienie druku. Zarówno możemy wykonać zadruk od strony kleju, który umożliwi zawarcie większej informacji dla naszych klientów, jak również możemy pozostawić pole bezklejowe, które umożliwi w łatwy sposób odklejenie etykiety od podłoża.
Na tym stanowisku znajduje się sześcioosiowy robot Kawasaki, przystosowany do aplikacji etykiet drukowanych na drukarce termicznej firmy Intermec. Etykiety są pobierane na trzy strony specjalizowanego narzędzia wyprodukowanego w firmie SKK, a następnie nanoszone na trzy przylegające do siebie ściany pudełka. Normalnie taka aplikacja wymagałaby zastosowania co najmniej dwóch, a najprawdopodobniej trzech oddzielnych aplikatorów.
We have been collaborating with SKK for about 15 years. SKK is a great company. They have been in the market for a long time and they are big.
Supporters of warehouse management system. And as you can see, if we look around in the booth, they have different robot solutions, very technically skilled crew. Mektek is supporting them with daily support and also, of course, training. We try to keep training sessions for salespeople and technical people in Poland every year.